No. Witam was, będę nagrywał filmiki Minecrafta. Nazwy jeszcze nie mam, ale coś się wymyśli. No, więc... What?
Gościu!
What?
Co ty u mnie na singlu robisz?
Nie wiem. A, to będziemy sobie razem na...
Skąd ty się wziąłeś tu?
Nie bij mnie. Będziemy sobie razem nagrywać, chodź.
Wyszedł z mojej mapy, uciekaj.
Dupcaj.
Nie.
Patrzcie, co zapedał, no. Wjebał mi się na singla i zadowolony. No, no, no. Dobra.
Ty, czekaj, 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 nie, nie.
No, chodź. Wychodź.
No dobra, już skoro, skoro jesteś, no to...
No to dobra. E, tak, no to chodźmy, budujmy świnki.
Zbudujmy coś może.
Na razie chodź po świnki, bo jestem głodny.
Świnki?
A gdzie się budujemy? Na pustyni.
Nie no, w jakimś innym biomie.
W innym biomie? No to dobra, a na razie... A.
A masz świnio.
A, ja pierdzielę, jak je ciężko zabić, ej.
No kurde, full H P.
Ty masz full H P?
Nie.
Może mnie ubił.
Ja nie mam full H P.
A ja mam. Dobra.
Świnie, świnie mają.
E, trzeba szybko domek zbudować, bo zaraz tu kajtnemy obydwoje. Dobra. Mm.
Nie, owcy trzeba szukać.
Owce. No owce, owce.
Łóżko, łóżko najważniejsze.
Dobra, no to szukaj owcy. Mhm. No, okej.
Później pójdę do podziemi.
Drzewo.
Trzeba coś poszukać.
Dobra, no, spoko. Dobra, to ty na razie szukaj owiec, ja po... Ja trochę drzewa na, na ciupie.
Tak? Dobra.
No.
A, to zrobię. Albo i nie.
A co, co chciałeś zrobić?
Nie, e, craftinga. No po co?
O, a to nie, craftinga ja zrobię później. Na razie trzeba znaleźć miejsce na domek, zrobić domek.
Jest owca, ale nad przepaścią.
No, co?
Kurde. No i wleci tam, jak ją jeszcze.
Aha, tylko y, zgubimy się zaraz i będzie, kurde, prze źle będzie. No to więc tak, tak jak wam mówiłem, musimy na razie znaleźć miejsce na domek, więc na chwilę, za, na, na chwilę zacząłem nagrywanie, jak już znajdziemy miejsce i zaczniemy budować, no to wtedy wrócę.
No patrz, jaka ta owca jest. Może nie spadnie. A.
No dobra, jesteśmy. No i teraz tak.
Ej! Ej, co, coś ty ze mną zrobił?
Ja? No.
No?
Czekaj, sekundę, małe cięcie. No, o, dobra, jesteśmy. No więc tak.
Jak ja teraz wyglądam, no?
A to moja wina, dobra, tam po...
Ej.
będziemy grać z tobą.
A u mnie, u mnie wyglądam tak jak ty.
Aha.
No, no normalnie.
A, tam fajnie masz skina, nie?
Właśnie...
Tyle, że kobietą jesteś tam.
Nieodpowiedniego.
A, tam przeżyjesz, dobra. No to tak, teraz zrobimy tak. Ja sobie... Stój, ej, stój, tu, gdzie będziesz domek budował? No chodź tu, chodź, chodź tu, dam ci drzewo. Ty będziesz budował, ja to nagrywać będę. A później się zobaczy.
Nie.
No, dobra. No to dobra. Buduj domek.
A później się najwyżej tempo przyspieszy.
Nie, łóżko najpierw zbuduję, nie?
Ale dobra, to buduj, buduj, na razie. A po co łóżka? Nas potwory zabiją tu i tak, i tak.
Jak to zawiją?
Normalnie, no przecież w nocy są potwory, nie? No. Czekaj, bu- będziesz budował domek, a ja będę nagrywał, okej?
Ale z desek, nie?
Z, de z desek, z drzewa, ile ci starczy, to tyle będzie. Najwyżej się później przyspieszy czas. Tylko czekaj jeszcze chwilę.
Kurczę, no, tylko że teraz są jasne deski.
No. Dobra. No to więc nagrywam. No. Ja nic nie będę ruszał, także.
When I look into your eyes, I see rainbows in the skies. Baby, when you're close to me, I know you are my chérie. Oh, we are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie, my chérie. Oh, oh, oh. Take my hand and come with me.
Dobra. Eee, tak, skończyło się drzewo, koledze.
No, jeszcze trochę mam.
No, dobra, hop, no to... No, więc dobra.
Tak, nie, ale nie, na łóżko jeszcze mam drewno.
No to dobra. Na dwa? Ile masz wełny?
Pewnie, że mam na dwa. O, takie mogą być?
Może być. Czekaj, ech, zobaczę. No, może być, fajne. Czekaj, ja tu mam, ja tu mam trochę dirta. Więc okej.
Ja mam pół życia.
No, ja mam...
Głodny jestem.
No czekaj, dobra, to ja idę... Kurde, zachodzi słońce. Kurczak, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, już nie mam drewna.
Piecyk masz?
Piecyk?
Nie, na piecyk już nie
Czekaj, zaraz ci zrobię.
Ile masz kamienia?
O ja. A tu jest crafting, dobra.
No, <clears throat> ja skoczę po, szybko po piasek, dobra? Przeżyję, przeżyję, okej.
A mam tylko jedno łóżko.
Okay. Fuck. To, to i tak, i tak się nie naśpimy, także wiesz. Okej, bij, bij kurczaka.
Nie no, ze żwiru nie zrobię.
O, co chcesz ze żwiru? Nic nie buduj ze żwiru. Dobra, sekunda.
Nie otwieraj.
Okej, dobra. No super. Dobra. Hop. No, uwaga. A, idziemy po piasek.
Gdzie jesteś? Ale super.
No, dobra.
A.
Uwaga, y, sekundę, małe cięcie.
Ej, bo się zgubimy.
No, dobra, jestem. E, tak, piasek.
Ty Tomek, a jakbym teraz tak pod wodą zabrakło mi powietrza, to...
No to ciężko wypłynąć.
To bym... Ale nie, nie dednąłbym?
A czemu? Denąłbyś.
No właśnie.
A co?
Nie, nic.
No, dobra.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Co?
A nie, to...
A masz! A mówiłem?
Wyrzuciło mnie gdzieś. No.
Aha, no tak, nie przespałeś się.
No jak miałem niby?
No to wiesz, gdzie trzeba iść?
Czekaj, owiec poszukam.
No to szukaj owiec.
Ła!
Jakoś cię później znajdę.
Ale jest noc. Jak mnie znajdzie jakiś kurde zombie, to po mnie.
No, masz przerąbane. No, ja mam piasku trochę, ale to za mało.
Dobra, zombie nie, ale...
E, czekaj, skąd ja skakałem?
Creeper.
Z tamtej góry, tak? To jest nasza. O!
No i pusto, nic nie ma. Tylko zom zombiki są.
No to szukaj tej góry, ona jest y, tam jak od tego jeziorka, żeś szedł.
Nie, no powalczę z zombie. Z zombikami.
No to walczę. Jak nie utoniesz, nie zginiesz to.
Nie, no co to nie zginę. O kurde.
Czym się nie, czym się nie zabijesz, to się wzmocnisz. <laughs>
Ja cię, ale silny jest.
No, bo ty chyba słaby jesteś. O Jezu, trzeba się wspinać. No, nie mogę. O Jezu. Dobra, pyk, pyk. O, fu. No.
O ja, popatrz. Pięć creeperów koło siebie.
O, chyba więcej.
Sześć, siedem.
Tak?
Jeszcze zombik z tyłu mnie wziął. Ja, nie, uciekam stamtąd.
Byle szybko. O, a, o fuck!
Ja pierniczę.
Ajajajaj.
Po mnie.
Nie, no przeżyjesz, nie, nie peniaj.
Kurde, szkielety mnie biorą.
A. Masz problem.
Szlak.
Poradzisz se, nie? Dzielny chłopak z ciebie.
Weź ci. Kurde. Gdyby nie ta ikonka, to...
To jest skin. O kurwa, Enderman! Ja pierdolę. Proszę was, nie, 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 Jezu!
Ła,
Kurwa dwa. Ej, ja pierdolę.
ła.
Nie.
Biorą mnie, biorą mnie, biorą mnie!
Aaaa! To jest jakiś horror!
Pierniczą!
Ja pier...
A.
O kurwa, jestem koło ciebie. Eee, zróbmy może cięcie. No, cięcie. No, po chwili nieobecności wróciliśmy. O Jezu.
No i po kilku deadach, no.
I po kilku deadach, no. <laughs> Pięknie. Ej, moje rzeczy.
No i nic nie mam, no.
Ej, moje rzeczy. A ja myślę, że mam czar, bo idę poza moimi rzeczmi.
Haha.
Ja pierdolę. Dobra, za późno. Spierdalaj. Ehm, dobra. A więc tak.
Ale będziemy mieć przycinki.
Tu żem się zabił.
Tu żebym się zabił, okej, tam jedna przecinka. Jeden fail, nic nie zmienia.
A! Kurde, nie trafiłem do wody. <laughs>
<laughs> Ja pierdzie. Co my to nagrywamy w ogóle? Ja nie wiem, ale dobra, trzeba będzie kończyć odcinek powoli. Aha, i tak do góry teraz.
No do góry, właśnie.
Ej. Aj, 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 aj.
Dobrze, nie jestem głodny już jak wcześniej.
No, ja też właśnie. <laughs> Dobra, góra, góra, okej. A. Nie, nie wiem, co z tego wyjdzie, ale przynajmniej, a tam, domek przynajmniej zbudowaliśmy na razie.
Nic chyba. No, zbudowaliśmy.
Więc nie wiem, jak to wam powiedzieć, no chyba będziemy kończyć ten odcinek.
Ładny domek zbudowaliśmy, nie?
Wrócimy do was pewnie jak ino, y, no już pewnie jak skończymy domek. No i co tam dalej, no to cześć, pożegnaj się z nimi.
E, żegnam was.
No, no, <laughs> do zobaczenia, no hej.